Zaczynamy serię filmów z geografii. Tutaj mamy punkty podstawy omówione w tym filmie. Na górze mamy punkty z poziomu podstawowego, na dole z rozszerzonego i wszystko omówimy poza tymi dwoma skreślonymi punktami. I zaczynamy od Układu Słonecznego. Musimy pamiętać dwie takie daty. Pierwsza to trzynaście i osiem dziesiątych miliarda lat temu, gdy szacunkowo miał miejsce wielki wybuch i powstał nasz wszechświat. Druga data to cztery przecinek sześć miliarda lat temu i to jest szacunkowa data powstania naszego Układu Słonecznego i mniej więcej w tej okolicy też powstała nasza Ziemia. I w naszym Układzie Słonecznym występuje osiem planet. Cztery planety skaliste o charakterystycznej skalnej powłoce i metalicznym jądrze planety oraz cztery planety gazowe, które się głównie składają z gazów. Planety skaliste są położone bliżej Słońca, planety gazowe dalej od Słońca i są zdecydowanie więcej. Tymi planetami są kolejno Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Poza tym mamy jeszcze kilka planet karłowatych, Ceres, który jest między Marsem i Jowiszem, i kilka planet za Neptunem. I te planety karłowate charakteryzują się tym, że ich grawi- grawitacja nie jest na tyle silna, by oczyścić swoją orbitę z innych ciał. I powiedzmy sobie trochę o każdej planecie. Merkury ma bardzo cienką, szczątkową atmosferę. Niektóre źródła podają, że w ogóle Merkury nie ma atmosfery i przez to, że jest ta atmosfera taka słaba, to występuje tu bardzo słaby efekt cieplarniany, czyli ta energia słoneczna, która dotrze do planety, to szybko tą planetę opuszcza. Jeśli dodamy do tego, że ruch obrotowy Merkurego trwa stosunkowo długo, to mamy sytuację, że jedna strona planety jest bardzo silnie nagrzana przez Słońce, a druga bardzo wychłodzona. Dlatego na Merkury jest taka wielka amplituda temperatur. Kolejną planetą jest Wenus. Wenus obraca się jako jedyna z planet Układu Słonecznego w przeciwnym kierunku, czyli tam zachód jest na wschodzie, a wschód na zachodzie. Dodatkowo ruch obrotowy Wenus trwa dłużej niż obieg Wenus wokół Słońca, a atmosfera jest już o wiele grubsza i większa niż w przypadku Merkurego, dlatego tam efekt cieplarniany ma większe znaczenie i taka planeta się bardziej równomiernie nagrzewa na całej swojej powierzchni, dlatego nie mamy tu aż tak wielkich amplitud temperatur.
Kolejna jest Ziemia, planeta, na której jest życie oraz mamy wodę w stanie płynnym. Kolejny jest Mars. Mars jest ostatnią planetą skalistą, ma taki charakterystyczny czerwonawy kolor, który zawdzięcza, zawdzięcza tlenkom żelaza. Dalej mamy planety gazowe, które się bardzo szybko obracają i przez co tworzą się u nich takie pierścienie wokół równika. I takie największe, najbardziej widoczne pierścienie występują u Saturna, ale u wszystkich naszych planet gazowych mogą być widoczne. Uran i Neptun są planetami, na których wieją bardzo silne wiatry, najsilniejsze na Neptunie, i mają charakterystyczny niebieskawy kolor, który zawdzięczają związkom metanu. Jak sobie tak szybko omówiliśmy budowę Układu Słonecznego, to możemy powiedzieć o jednostkach, których używamy, gdy mówimy o odległościach we wszechświecie. I mamy jednostkę astronomiczną, która jest najmniejszą jednostką i jest to odległość Ziemi od Słońca. Mamy rok świetlny, który jest większy i to jest odległość, którą światło przebywa w próżni w czasie jednego roku. Tutaj nie mylcie tego, że rok świetlny jest jednostką czasu, mimo tego słowa rok, bo jest to jednostka odległości. I żeby sobie uzmysłowić skalę tych jednostek, to jeden rok świetlny to ponad sześćdziesiąt tysięcy jednostek astronomicznych. Parsek to jeszcze większa jednostka i żeby ją sobie zobrazować, to jest taka odległość od Słońca, w której będziemy widzieć Ziemię pod kątem jednej sekundy. To widzimy na tym schemacie po prawej, gdzie mamy zaznaczony parsek skrótem P C oraz jednostkę astronomiczną skrótem A U. Jeśli oddalimy się na tyle, że ten zaznaczony kąt wyniesie jedną sekundę, to będziemy mieli parsek, jaka ta odległość do Słońca, i parsek jest jeszcze większy od roku świetlnego i wynosi około trzy i dwadzieścia sześć setnych roku świetlnego. Tutaj mamy definicje związane z kosmosem, ale jak kogoś interesują, to sobie zatrzyma i je przeczyta. W większości są takie dosyć intuicyjne i powszechnie znane. I przejdźmy do Ziemi. Powiedzmy o kilku podstawowych informacjach na temat naszej Ziemi. Zaczynając od masy, to waży ona sześć razy dziesięć do dwudziestej czwartej kilograma. W przybliżeniu ma kształt elipsoidy, ale nie jest to taka idealna bryła, dlatego nazywamy ją geoidą. Dodatkowo Ziemia jest spłaszczona na biegunach, co jest następstwem jej ruchu obrotowego i to spłaszczenie wynosi około dwadzieścia jeden kilometrów na biegun. Długość w równiku to około czterdzieści tysięcy siedemdziesiąt pięć kilometrów. Dodatkowo Ziemia jest nieco pochylona. To pochylenie wynosi sześćdziesiąt sześć stopni i trzydzieści trzy minuty.
A kąt między tym, jak przebiega równik, a orbitą naszej planety będzie wynosił około dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. I Ziemię charakteryzują dwa ruchy. Ruch obrotowy, w którym Ziemia kręci się dookoła własnej osi i taki ruch trwa około dwadzieścia trzy godziny, pięćdziesiąt sześć minut i cztery sekundy oraz ruch obiegowy. I w tym ruchu Ziemia okrąża po orbicie nasze Słońce. Ten ruch w przybliżeniu trwa trzysta sześćdziesiąt pięć dni, pięć godzin i czterdzieści dziewięć minut. To jest, Ziemia pokonuje odległość około dziewięciuset trzydziestu milionów kilometrów rocznie, a więc z tego wynika, że Ziemia osiąga prędkość około trzydziestu kilometrów na sekundę. I porównajmy sobie ten ruch obrotowy i obiegowy. Na górze mam dowody, które wskazują nam na to, że ten ruch występuje, a na dole następstwa tego ruchu. I pierwszym dowodem na ruch obrotowy jest odchylenie ciał spadających z wysokości. Jak zrzucimy ciało z jakiejś bardzo wysokiej wieży, to to ciało nieco się odchyli, a nie spadnie tak po prostu w dół, jak je zrzuciliśmy, a się nieco przesunie w stosunku do Ziemi, przez to, że ta Ziemia się obraca. Oczywiście jeśli te wysokości będą niewielkie, to ten efekt będzie niezauważalnie mały. Drugim dowodem jest zmiana płaszczyzny drgań wahadła swobodnego. Jeśli wprawimy w ruch takie wahadło, to na przestrzeni doby te jego wahania będą się zmieniać, a nie będą cały czas się odbywały w jednej płaszczyźnie. Następstwami tego ruchu jest spłaszczenie Ziemi na biegunach, siła Coriolisa, czyli to są właśnie te sprawy związane z odchylaniami spadających ciał, czy na przykład z odginaniami się wiatru na półkulach, czy prądów morskich, i na półkuli północnej to odchylenie odbywa się w prawo, a na południowej w lewo. Jeszcze tu wspomnę, że ta siła Coriolisa nie jest siłą w sensie fizycznym, fizycznie będzie ona pseudosiłą, więc ja tutaj zalecam mówić o efekcie Coriolisa. Kolejnym następstwem ruchu obrotowego jest dobowa zmiana oświetlenia. Mamy dzień i noc. Również procesy zależne od energii będą miały swój rytm zależny od tego ruchu Ziemi, a oprócz tego obserwujemy pozorną wędrówkę Słońca po horyzoncie. Dowodem na ruch obiegowy Ziemi jest roczna paralaksa gwiazd, czyli obserwując niektóre gwiazdy zimą i latem, to będziemy widzieli pewne odchylenia i zmiany w tym, jak są one położone na niebie względem naszego położenia. Następstwami tego ruchu jest występowanie pór roku, Są zmiany wysokości Słońca w ciągu roku w południe, jest zmiana miejsc wschodu i zachodu Słońca na linii horyzontu w ciągu roku, mamy dzień i noc polarną i powstają nam strefy oświetleniowe na Ziemi, jest pięć tych stref. Dodatkowo w ciągu rocznej wędrówki Ziemi będziemy mieli sytuację, gdzie na orbicie Ziemia będzie najbliżej Słońca, będzie to tak zwane peryhelium, które ma miejsce w okolicach czwartego stycznia, i aphelium, czyli sytuacja, w której Ziemia jest najdalej od Słońca i ma to miejsce około trzeciego lipca. No i jak widzimy, w lato Ziemia jest najdalej od Słońca, a w zimę Ziemia jest najbliżej Słońca. I właśnie o tych porach roku nie decyduje odległość Ziemi od Słońca, bo te różnice między peryhelium a aphelium są naprawdę niewielkie, a decydujące tutaj są zmiany oświetlenia Ziemi i kąt padania promieni słonecznych na dany obszar Ziemi. Bo gdy na półkuli północnej mamy lato, to na południowej mamy zimę, a gdy na południowej mamy lato, to na północnej mamy zimę. No i tutaj przedstawiłem taką schematyczną kulę ziemską i zwróćcie uwagę na pewne szerokości geograficzne. Równik zero stopni, zwrotnik raka dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut na półkuli północnej i koło podbiegunowe północne sześćdziesiąt sześć stopni i trzydzieści cztery minuty. Na dole mamy koło podbiegunowe południowe i zwrotnik Koziorożca, który odpowiada zwrotnikowi raka dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, ale na półkuli południowej. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, w której Słońce oświetla Ziemię właśnie w taki sposób. Jeśli weźmiemy dowolny punkt, czy to A, czy to B, czy to C i będziemy tą naszą planetą kręcić, to te punkty będą oświetlone przez taki sam czas. Dzień i noc będzie trwała równą długość czasu i to jest sytuacja tak zwanych równonocy. Zobaczmy sytuację inną, w której też mamy różne punkty. I na przykład w takiej sytuacji punkt A będzie oświetlony przez cały dzień, bo kręcimy tą naszą planetą względem równika. Jeśli weźmiemy punkt B, to dłużej będzie trwał dzień, a w tej zacienionej części punkt B będzie o wiele krócej. Jeśli weźmiemy punkt C na równiku, to tutaj noc i dzień będą trwały tyle samo. Natomiast w punkcie D mamy noc polarną i całą dobę będzie ciemno.
W przeciwnej sytuacji, gdy inaczej ta planeta będzie obrócona względem Słońca, to w punkcie A na półkuli północnej tym razem całą dobę będzie noc, w punkcie B noc będzie o wiele dłuższa od dnia, w punkcie C na równiku dzień i noc znowu są równe, a w punkcie D dzień trwa całą dobę. I taka sytuacja, w której zarówno jedna półkula, jak i druga półkula jest tak samo doświetlona, jest nazywana równonocą wiosenną i taki dzień mamy dwudziestego pierwszego marca. W sytuacji, gdy półkula północna jest o wiele lepiej doświetlona od południowej, mamy przesilenie letnie i ten dzień to dwudziestego drugiego czerwca. W przypadku dwudziestego trzeciego września również mamy równonoc, ale jesienną i znowu te półkule są równomiernie doświetlone. W dniu dwudziestego drugiego grudnia mamy przesilenie zimowe i tutaj półkula południowa jest o wiele lepiej doświetlona niż półkula północna, dlatego na północy mamy zimę, na południu lato. I teraz zwróćcie uwagę, że Ziemia jest przechylona cały, cały czas pod tym samym kątem i te zmiany oświetlenia nie wynikają z jakiegoś obracania się tego przechylenia Ziemi, tylko z tej wędrówki Ziemi dookoła Słońca. W jednym momencie Ziemia jest wystawiona do Słońca jedną stroną, dlatego jedna półkula jest lepiej doświetlana, a w innym momencie ta Ziemia jest przechylona inną stroną i druga półkula jest lepiej doświetlana. I w czasie wędrówki Ziemi to się częściowo zmienia, zmienia i przez to wydłuża się nam na jednej półkuli dzień, skraca noc, a na drugiej wydłuża noc, skraca dzień. I gdyby to nachylenie Ziemi nie występowało i Ziemia by była tak idealnie prosto ustawiona, to cały czas na całej planecie byśmy mieli równy dzień i równą noc. Teraz przejdziemy do obliczenia wysokości górowania Słońca dla tych czterech konkretnych dat. Zaczniemy od dwudziestego pierwszego marca i dwudziestego trzeciego września, bo to są równonoce letnie i wiosenne i dla tych dat jest to najprostsze i obowiązuje jeden wzór. Ja jednak nie będę chciał wam pokazywać tego na wzorach, żebyście musieli tych wszystkich wzorów się uczyć, tylko chciałbym pokazać, jak to mniej więcej sobie zobrazować, by można było wszystko obliczyć bez wzorów. I w czasie tych równonocy, gdy Ziemia jest równomiernie oświetlona, to Słońce, można w przenośni tak powiedzieć, że jest nad równikiem. I, w równi-, i nad równikiem promienie słoneczne padają pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Więc czym będziemy się oddalać od równika, to te promienie słoneczne będą spadały pod mniejszym kątem, dlatego ten kąt trzeba odjąć od szerokości, na której jej się znajdujemy. Na przykład, jak będziemy na dwudziestej piątej szerokości północnej, to odejmiemy od dziewięćdziesięciu dwadzieścia pięć i wyjdzie nam wysokość górowania Słońca. Dobrze, przechodzimy do sytuacji trudniejszej, w której mamy przesilenie zimowe. Przypominam datę dwudziestego drugiego grudnia i w tej sytuacji można tak w przenośni powiedzieć, że Słońce znajduje się nad zwrotnikiem Koziorożca. No i obliczymy tą wysokość. Ja proponuję sobie wyobrazić, że jesteśmy na zwrotniku Koziorożca i próbujemy dojść do punktu, w którym musimy obliczyć tą wysokość górowania. I skoro na zwrotniku Koziorożca padają te promienie słoneczne, to padają pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. A jak będziemy się oddalać, no to oczywiście będą padać pod mniejszym kątem, a więc musimy odejmować te szerokości geograficzne. Na początku odejmujemy minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, żeby dojść do równika, a od równika jeszcze odejmiemy naszą szerokość na półkuli północnej, żeby obliczyć tą wysokość górowania. Zobaczmy sobie taką samą sytuację, ale gdy jesteśmy już na półkuli południowej. I tak jak mówię, na początku wyobrażamy sobie, że jesteśmy na zwrotniku Koziorożca. Tutaj jest padanie promieni słonecznych pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i, idzie, i idziemy do równika. Skoro oddalamy się od Słońca, to kąt padania promieni słonecznych na Ziemię się zmniejsza. Więc dochodzimy do równika, a potem pokonujemy z powrotem tą odległość w kierunku Słońca, którą mamy współrzędną szerokości geograficznej. Więc jak z powrotem idziemy w stronę Słońca, to tą szerokość, na której się znajdujemy, należy dodać, bo jak się zbliżamy do Słońca, to ten kąt padania promieni słonecznych się zwiększa. I mamy trzecią, ostatnią sytuację, gdy jesteśmy na tej samej stronie, nad którym zwrotnikiem góruje Słońce, ale jednocześnie jesteśmy za tym zwrotnikiem, a między kołem podbiegunowym. I tutaj sytuacja wygląda nieco inaczej, bo musimy się tylko oddalić od Słońca o mały fragmencik, a ten fragmencik będzie różnicą naszej szerokości geograficznej z odległością od równika do zwrotnika Koziorożca, czyli dwudziestu trzech stopni i dwudziestu sześciu minut. Dlatego od naszej szerokości odejmujemy dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, ale przez ten mały fragmencik B oddalamy się od Słońca. Dlatego przed to całe wyrażenie jeszcze dajemy minus, bo, te, bo ten kąt padania promieni słonecznych się zmniejsza i wychodzi nam wyrażenie dziewięćdziesiąt stopni minus szerokość, na której się znajdujemy, plus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut.
Czyli podsumujmy sobie te wszystkie sytuacje. Przesilenie zimowe, dwudziestego drugiego grudnia, Słońce mamy nad zwrotnikiem Koziorożca, jeśli jesteśmy na półkuli północnej, ale jeszcze nie przekroczyliśmy zwrotnika Raka, to wysokość górowania to będzie dziewięćdziesiąt stopni minus nasza szerokość geograficzna, czyli to dochodzenie do równika, minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, czyli to przechodzenie z zwrotnika Koziorożca do równika. W przypadku, gdy jesteśmy na półkuli południowej, to mamy dziewięćdziesiąt stopni plus nasza szerokość, czyli powrót na równik, minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, czyli odległość między równikiem a zwrotnikiem Koziorożca. Sytuacja przesilenia letniego dwudziestego drugiego czerwca wygląda tak samo, tylko te wzory są pokazane na odwrót. Czyli teraz na półkuli północnej mamy dziewięćdziesiąt stopni plus szerokość minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a na południowej mamy dziewięćdziesiąt stopni minus nasza szerokość minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. Teraz sobie zobaczmy sytuację, gdy znajdujemy się już poza zwrotnikiem Raka czy Koziorożca. Gdy jest przesilenie zimowe, jesteśmy na półkuli północnej, to wzór wyniesie dziewięćdziesiąt stopni minus nasza szerokość minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a na półkuli południowej dziewięćdziesiąt stopni minus szerokość plus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. Gdy będzie przesilenie letnie, dwudziestego drugiego czerwca, to sytuacja będzie odwrotna, czyli na północy mamy dziewięćdziesiąt stopni minus szerokość plus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut, a na południowej dziewięćdziesiąt stopni minus szerokość minus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. I przechodzimy do kolejnego punktu tego działu, czyli wyliczenia czasu słonecznego. Zapewne możecie pamiętać, że jeden stopień to jest równe sześćdziesiąt minut, ale te minuty nie dotyczą tych naszych minut czasowych, tylko to są minuty odnoszące się do współrzędnych geograficznych, więc na razie o tym zapominamy, a zamiast tego przypominamy sobie, że Ziemia obraca się wokół własnej osi w około dwadzieścia cztery godziny i te dwadzieścia cztery godziny będą mniej więcej odpowiadały trzystu sześćdziesięciu stopniom, a więc jedna godzina odpowiada piętnastu stopniom, co możemy wyliczyć z proporcji. Mnożymy jeden przez trzysta sześćdziesiąt, dzielimy przez dwadzieścia cztery.
Teraz, gdy wiemy, że piętnaście stopni to sześćdziesiąt minut już naszych minut czasowych, to z proporcji w taki sam sposób wyliczamy, że, jedna, że jeden stopień to cztery minuty czasu doby. Teraz wyobraźmy sobie, że mamy długość geograficzną dwadzieścia cztery stopnie W i długość dziesięć stopni E i na tej długości będzie jedenasta zero pięć i musimy obliczyć godzinę na drugiej długości. Tutaj, jak mamy współrzędne do obliczenia czasu, to interesuje nas tylko współrzędna W i E. Współrzędne N i S nas tutaj w ogóle nie interesują. I sobie to narysujmy. Skoro mamy dziesięć stopni E i tam jest jedenasta zero pięć i mamy dwadzieścia cztery stopni W i tam jest nieznana godzina, to musimy wiedzieć, że między długościami W i długościami E mamy jeszcze południk zerowy, a więc na początku z tego południka dziesięć E idziemy dziesięć stopni do zerowego, a potem kolejne dwadzieścia cztery stopnie do południka dwadzieścia cztery W, a więc różnica między tymi dwiema lokacjami będzie wynosić trzydzieści cztery stopnie. Pamiętamy, że jeden stopień to cztery minuty, więc trzydzieści cztery stopnie to dwie godziny i cztery minuty. Ja to zrobiłam tak, że zapamiętałam, że piętnaście stopni to jedna godzina, a więc dwie godziny. I zostają nam jeszcze cztery stopnie, a więc cztery razy cztery, szesnaście minut. jedenasta zero pięć minus dwie godziny i szesnaście minut to ósma czterdzieści dziewięć, a więc na południku dwadzieścia cztery W będzie ósma czterdzieści dziewięć. I dlaczego odjęliśmy czas, a nie dodaliśmy? Przesuwaliśmy się ze wschodu na zachód, a więc tam godzina będzie wcześniejsza, ponieważ na wschodzie mamy wcześniej dzień, a więc jakby to dziwnie nie zabrzmiało, godziny wcześniejsze będą wcześniej niż na zachodzie. Jeśli na zachodzie, na bardziej zachodnich lokacjach dopiero wzejdzie słońce, to na wschodzie już to słońce tam będzie świeciło jakiś czas, a więc godzina będzie późniejsza. I tak to można sobie zapamiętać. Gdy, gdybyśmy przesuwali się z zachodu na wschód, to czas byśmy musieli dodać, żeby zobaczyć, jaka będzie godzina. I ostatni punkt związany z Księżycem. Księżyc obiega naszą Ziemię przez około miesiąc, jest naszym jedynym naturalnym satelitą i obrót do wokół własnej osi Księżyca trwa tyle samo co jego ruch obiegowy, dlatego Księżyc zawsze będzie zwrócony w stronę Ziemi jedną stroną.
I mamy różne fazy Księżyca. Mamy pełnię, w której tarcza Księżyca jest w pełni oświetlona. Jest to sytuacja, gdy Księżyc znajduje się za Ziemią, a Ziemia się niejako znajduje między Słońcem a Księżycem. W sytuacji na jedynce mamy nów, czyli tarcza Księżyca w ogóle nie jest oświetlona i wtedy Księżyc nie odbija światła słonecznego tą stroną, którą my widzimy, a więc widzimy ciemny Księżyc, nie ma na niebie widocznego Księżycu. Oprócz tego mamy jeszcze kwarty, w których widać części naszego Księżyca. I na półkuli północnej można zapamiętać to w taki sposób, że jak Księżyc tworzy literkę D, to idzie na pełnię i to można sobie skojarzyć z literkę, ze słowem dopełnienie. Księżyc będzie się dopełniał, jest D, więc idzie pełnia. Jeśli jest z kolei literka C widoczna, to idzie na nów, bo Księżyc będzie się cofał. C jak cofanie. Na półkuli południowej natomiast sprawa wygląda odwrotnie. Jeszcze mamy takie zjawisko jak zaćmienie Słońca i zaćmienie Księżyca. Zaćmienie Księżyca jest wtedy, kiedy Księżyc idealnie znajdzie się w cieniu Ziemi, a zaćmienie Słońca będzie wtedy, kiedy Księżyc idealnie przysłoni Słońce tak, żeby rzucić cień na Ziemię. I w tym przypadku to zaćmienie będzie widoczne tylko z niewielkiej części Ziemi, jak to pokazuje schemat. I można się zastanowić, dlaczego nie ma tego zaćmienia Księżyca co miesiąc, jak przecież co miesiąc Księżyc jest z tyłu Ziemi i wtedy mamy go dobrze oświetlonego, mamy pełnię, a nie mamy żadnego zaćmienia. I tutaj musimy sobie zwizualizować to, że to dzieje się w przestrzeni trójwymiarowej i orbita Ziemi nie jest położona na równym poziomie co orbita Księżyca. Jest niewielka szansa, że ten Księżyc wejdzie akurat idealnie w ten cień Ziemi. I zwykle będzie sytuacja taka, w której ten Księżyc będzie poza tym cieniem Ziemi, a więc będzie dobrze naświetlony przez to gigantyczne Słońce, przez co będziemy mieli pełnię, a nie żadne zaćmienie. Tak samo ma się sprawa z sytuacją zaćmienia Słońca. Jest naprawdę niewielka szansa, że Księżyc akurat trafi cieniem w Ziemię.